A Lot. O, Robal jest. Dawno mnie nie było na live'ie. Także sobie pochwalę się, że tak powiem. Mam już dwa tysiące sto trzydzieści pucharków. To jest nadal niewiele, ale to jest więcej niż miałem na samym początku. Należy do gildii, czy też do klanu. Ten się nazywa klan Wygrywamy. No i dość często powiem wam, że wygrywamy. Przynajmniej ja gram standardowo sam. Jestem samotnym graczem. Ale gdyby to kogoś interesowało, to mam współczynnik trzy dwadzieścia trzy, stosunek zabójstw do śmierci. To jest całkiem nieźle. Znaczy, widziałem już tam trzy dwadzieścia pięć, trzy dwadzieścia osiem, trzy trzydzieści chyba, no ale jakichś takich super większych nie. No i co? Do boju. Elo, elo, Szczepan. Do boju. I tutaj mamy tak. Robal to jest taki bosik i powiem wam, że później może go odpalę. Drużynowy deathmatch. Chodzi o to, żeby zebrać tą gwiazdkę, która tu się świeci na złoto po lewej stronie w rogu. Walka o zasoby. Standard, bo i walka o zasoby za chwilę zobaczymy w turnieju. Ta rozgrywka jest taka sobie dla mnie, ale no spróbujemy jakieś punkty zdobyć. Jeżeli chodzi o ten turniej, to on polega na tym, że co kilkanaście godzin po prostu zmienia się e, rozgrywka na inną. W rankingu jestem w tej chwili drugi. Mam dwa tysiące gwiazdek, które trzeba tam zdobywać w tym turnieju. Jest gość, który ma dwa tysiące pięćset trzydzieści trzy, no i moim celem jest, żeby go wyprzedzić. Chociaż drugie miejsce to też nie jest źle, ale do zakończenia tego turnieju jest jeszcze jeden dzień i można mocno spaść, dlatego ja spróbuję coś wygrać, ugrać, czytaj. Walka o zasoby. Na czym to polega? No, zbiera się takie, e, takie beczki z olejem bodajże. I, no i co? Trzeba zebrać dziesięć tych beczek i doczekać do końca walki, w sensie do odliczania. No i są dwa teamy. Obydwa teamy chcą zebrać te dziesięć między... No i tak to wygląda, jak widzicie. Ja właśnie mam już double killa. Muszę naładować trochę H P, dlatego sobie nie będę się pakował. Moja taktyka jest taka, żeby zawsze, ale to zawsze, kurde no, być gdzieś z tyłu i walić na odległość. No ale tym razem się nie udało. Generalnie rzadko jest tak, żeby nie dać się ubić. Ale zdarza mi się tak, że mnie nie ubijają. No mamy pięć beczek w tej chwili. Dobra, kolejny kill.
Aj, myślałem, że on już nie żyje, ale dobra, jest nasz człowiek, to zbierze te beczki. No widzicie, mamy sześć zero, musi być dziesięć zero. Muszę uciekać. Choć mogłem zebrać, nie? No ale dobra, no takie żytko. sześć trzy. Dobra, mam je. Ale no, zbieraj to człowieku i uciekaj, uciekaj. Co za typ. I padł właśnie, ale ten drugi zebrał. Dobra, mamy dziesięć. Jest odliczanie w tej chwili. Także już sobie nie damy wyrwać zwycięstwa raczej. Ale ja sobie jeszcze spróbuję fragi nabić. Dobra. Mam nadzieję, że mam M V P. Tak jest. piętnaście killów. Nikt tutaj nawet nie zbliżył się do dyszki, a ja miałem piętnaście zabójstw. No i tutaj na dole mamy otrzymaną nagrodę. Punkty doświadczenia trzynaście, trzydzieści cztery złota i sto trzydzieści trzy gwiazdeczki. No i elegancko. Trzy takie sto trzydzieści trzy gwiazdeczki i będzie bajka. I tu mam tak, podejścia dwa z trzech jeszcze mi zostały. Ranking. Mam w tej chwili dwa tysiące sto trzydzieści sześć, a on ma dwa tysiące pięćset trzydzieści trzy. Walimy dalej. Te dwie próby, które mam jeszcze. No nie jest powiedziane wcale, że te dwie próby zakończą się wygraną, no ale będę się tak starał. No i na tym to polega. Nie wiem, czy ktoś już próbował w tę grę grać z moim poleceniem, czy bez mojego wcześniej kiedyś. Ale mnie naprawdę się tego typu gierki podobają. Lubię. Tak, takie, nie wiem, nazwie, nazwę to brawle. Pierwszą krew. Podwójne zabójstwo. Double kill. Triple kill. Dobra. I asysta. I zabójstwo. Niestety, ale straciliśmy barele. Tak jest, dobij chama, dobij chama. No i co, no. No ja już swoje fragi mam. Kurde, ale padłem jak dzieciak. To może być niestety porażka, tak patrzę.
Ale tu się szybko wszystko odwraca. Już jest sześć. A ja nie jestem taki znowuż słaby w tę grę, o dziwo. Także dajemy radę, jest siedem dwa. Chodź, baby, chodź. Dobra. Jest dziesięć, jest odliczanko, uciekamy. Aj, mogłem tego ulta lepiej. No i jest pięknie, no. Może nawet jeszcze, może nawet M V P będzie znowu. Tak jest. Słaby wynik, co prawda, ale sto piętnaście gwiazdeczek wpadło. No niestety nie będę oglądał filmiku. Normalnie gdyby nie był to live, obejrzałbym. No i mam jeszcze jedno podejście w rankingu, jak to wygląda. dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt jeden. Za mną gość na trzecim miejscu ma tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt. No to drugie miejsce to tysiąc trzysta złotych i dwie fioletowe karty epickie. Także nie jest źle, no ale tutaj jest dwa dwieście i trzy karty losowe. W poprzednim turnieju wygrałem, także może i uda mi się docelowo i w tym. Jest ostatnia próba. Takie sto pięćdziesiąt punkcików, czy nawet sto, to by było super. W ogóle każda ilość punktów byłoby super, bo można wtopić mocno i nie zebrać żadnych punktów. Ale nic nie trafiłem normalnie. Padaka. No nie są tacy słabi. Dobra, jest asysta. Nie. O, jest pierwszy kill. Drugi. Trzeci. O kurde, wjechałem w to, weź zabieraj moje beczki. Zabieraj beczki, ziom. Ale się dałem zabić bezczelnie. Ale miałem triple killa. Kurde, i znowu to samo. Gdzie są moi ludzie? Mają sześć beczek już. Ludzie, zagrajcie trochę. Samemu się nie da wygrać tej gry. Dobra.
Dobra. Schowali się niestety. O, właśnie ten lamus. Dobra. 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 <laughs> Jak dzieciaków. O, mega zabójstwo! Dominacja! To jest najlepsze osiągnięcie. Jest chyba jeszcze boski do osiągnięcia. Niepokonany! Muszę uciekać. Niepokonany czasami musi uciekać. Znowu M V P jak nic. dwanaście jeden, ale dostali srakę. jedenaście killi z dwunastu? A czemu mamy policzone trzynaście, a mamy wynik dwanaście? <laughs> Niezłe, niezłe. W ogóle tego nie kumam, no ale dobra, sto czterdzieści dwa punkty, także jest super. Jest jeszcze tutaj taka opcja, którą ja wykorzystam w tym momencie i będziecie musieli ze mną obejrzeć reklamę. Mianowicie, żeby mieć jeszcze jedno dodatkowe podejście, można e, kupić to za diamenty, których ja na pewno nie użyję, żeby mieć to podejście, ale można darmowe podejście mieć z, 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 z reklamy. Tylko przyciszymy i obejrzymy sobie razem reklamkę. Możecie w tym momencie iść na kupę siku czy na coś tam, chociaż szybką, bo... O tak by the way, to nie miałem ani razu, że może wystąpić buforowaniem. Mm, petarda. Także będę miał dzięki temu, że obejrzę tą reklamę, jeszcze jedno podejście i być może kolejne punkty. Dzięki czemu może zbliżę się do tego patafiana z pierwszego miejsca. No ale sami musicie przyznać, że całkiem nieźle mi idzie w tę grę.
Podwójne zabójstwo, czyli tak zwany double kill. To lamusy jakieś, powinniśmy dać radę. O Jezus, jak mnie zatrzymało! Uciekaj! Kurde no. Aj, nieważne. <laughs> Nie widzieliście tego, ale ładnie zgarnął. Być może pięć nawet. A jak nie, to ja zaraz zgarnę te pięć. Dobra. Jest sześć zero. Także lamus dostał za swoje. Podwójne zabójstwo. Double kill! Co za lapsy normalnie. Uwielbiam grać z takimi przeciwnikami, co nic nie kumają. Ten dostanie puncha. O Jezus, ten mnie dopadł. Ale padł. Dobra, mamy dziesięć bareli. Chodźcie, chodźcie. O Jezus, ale się... O Jezus, to ja na tym razem, uciekajcie! Dobra, niestety. Tak to bywa w tej grze, że jak się za bardzo zawierzy swoim umiejętnościom, to też można się mocno zawieść. O kurde! No leć, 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 człowieku! Gdzie ty się cofasz? Co za lapsy. Dobra. Jest bajonia dwanaście. Ciekawe, czy to wyżyje. Oh, uratowany. No ale przeze mnie byłaby porażka, to się przyznaję. Ile będę miał? sto czterdzieści pięć punktów. No ładnie, no to dużo gadać. Nawet jest świetnie. Nie wyprzedzę gościa, a jednak. O pięć punktów. Jest bajunia. Ciekawe, czy mógł... A, no mógłbym tylko już za diamenty, czego nie zrobię na pewno. I dobra, została walka za, o zasoby, ale już nie w turnieju.
Cztery walki o zasoby i ta jest piąta, to już jest trochę, przynajmniej dla mnie, nudne. Ja to lubię jednak zagrać parę rund i spadać. Pierwszą krew... O Jezusiu! Nienawidzę donatorów, a mam jednego w teamie. No ale lepiej mieć w teamie donatora niż przeciwko sobie. Wygrywają z nami na razie, są dobrzy. Tyle wam powiem. Podwójne zabójstwo, co prawda mam. A mocny jest typek, ma dobry pancerz, bo przyjmuje sporo. No ja go co prawda ubiłem przed chwilą, ale nie zaryzykuję chyba. O, podjechałem, udało się. Dobra. Kurde, mogłem jechać po te, po te, te beczki. Niepokonany. No cóż tu dużo powiedzieć, no całkiem się odwróciły role. Ale to się może szybko zmienić. Właśnie w ten sposób. Jednego puncha przyjąłem i już się wszystko odwraca. Kurde no. Udało mu się. Uciekaj, uciekaj, typie. Ej, nie uciekł. Double. I mam dziesięć, także jest pięknie. Myślałem, że będzie o wiele gorzej. Jest win! Ciekawe, czy będzie M V P, bo w sumie w innych rozgrywkach o to chodzi właśnie, żeby mieć M V P i żeby zdobyć gwiazdę. Co prawda w tej chwili mi ta gwiazda nigdzie nie wpada, bo tutaj po prawo macie takie skrzynki i w skrzynce, w której chodzi o zbieranie gwiazd, żeby dostać taką super skrzynkę mistrza, to mam jeszcze jeden dzień i trzy godziny do tego, żebym mógł znów zbierać te gwiazdy. No i niby mi zeszła ta gwiazda, dostałem skrzynki i tak dalej, no ale... No ale, no... Gwiazda nie jest mi potrzebna, w sensie jest mi potrzebna, ale w tej chwili nie jest mi potrzebna. No i teraz został nam drużynowy deathmatch.
do rozegrania, że lecimy z drużynowym deathmatchem. Druż-, drużynowy deathmatch polega właściwie na tym samym, tylko bez zbierania beczek z olejem, tak? Czyli na zbieraniu typowo fragów i, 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 i tych, i, i asyst. Nie lubię tej mapy strasznie, to od razu mówię, ale mam już pierwszą krew. Mam kolejny frag i asystę. No co, no są słabi, ale to tak jak w tamtym, tamtej rozgrywce, tak i w tej się może to odwrócić. Mamy siedem zero w tej chwili. Także w ogóle wynik świetny. Mam kolejne zabójstwo. Kolejne zabójstwo. Oj, trzeba uciekać, ale udało mi się. Triple killa. dziesięć dwa. Kolejne. Szaleństwo tak zwane. Asysta. Aj, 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 ustrzelili mnie, ale jeszcze zdobyłem Dominate. czternaście pięć. I kolejne. No, taktyka jest dość prosta. Strzelać i wycofać się, tak? Kolejny frag spadł, także będę miał na pewno M V P z tej gry, bo to jest niemożliwe, żebym to tego nie wygrał. Chociaż może zaraz padnę. Ten ewidentnie mnie goni. <laughs> Ale dostał gonga. O Jezus! No nie no, karma. Ale naprawdę go załatwiłem dobrze, bo on specjalnie na mnie polował. Jeszcze frag na koniec. <laughs> Znowu przylazł gamoń. Ładnie, ładnie, na pewno M V P będzie. O, i jeszcze wpadło zadanko. I skrzynia. jedenaście kili. Po lewej macie skrzynię z lig. No i te skrzynie po prostu otwierają się i dają karty. Także taki typical, tak? Wszędzie jest to samo i tutaj też raczej jest zaciągnięte z, z innych gier pomysły. I co? Został Robal do zrobienia.
Robal na easy. E, potem jest Robal na normal i Rob-, Robal na hard. E, czasami się udaje zabić tego na hardzie, ale nie zawsze mi się chce. To jest taka gra już, że non-stop się ginie praktycznie, bo ten Robal jest mocny. E, nie do zabicia bez deada. Chociaż widziałem jednego gościa, co nie deadnął przy Robalu. Byłem mega w szoku, że mu się to udało. No ale już widać, że się uparł na mnie. O, poszedł gdzie indziej. Zresztą nie chodzi o to, żeby nie deadnąć, bo to wcale nie jest tak, że te deady, e, coś zmieniają. Ewentualnie w, w byciu najlepszym, ale najlepszy... Kurde, najlepszym w tej rozgrywce się jest od ilości procent zabranych bossowi. Kurde, nie wiem, co mnie w ogóle łupnęło. A, on podszedł pode mnie. Ło, to nienawidzę tego, nienawidzę, nienawidzę tego! Jaki jest uparciuch. sześćdziesiąt siedem procent. pięćdziesiąt cztery. O, jest tutaj. Nie zauważyłem go i bym dednął. Chociaż, tak jak mówiłem, tu nie chodzi o to, żeby nie dednąć. Tu chodzi o to, żeby ubić jak najwięcej procent z jego H P. A tak naprawdę to chodzi, żeby wspólnymi siłami go w ogóle ubić. Kurde! Gdzie na mnie? Jest na to dwie minuty. Ojej, padłem. A myślałem, że mi się uda bez deda pierwszy raz w życiu. dwadzieścia pięć procent do końca. Chodź, mister Boss. mister Robal. Kurde, no i ulta zawsze walę gdzieś w niebo. On się zdąży schować, gamoń. Uuu, no chodź, ultem dostaniesz. Zostało mu sześć procent. Także deda za chwilę. No i dedu. Dedu. Także na łatwym, jak widzicie, jest to dość proste. Na normalu już jest nie takie proste, ale jeszcze proste. No, jeden raz dedłem, także całkiem niezły wynik. No i jestem na pierwszym miejscu, pięćdziesiąt jeden procent. A na hardzie jest już mega trudne. Także tyle. Wszystkie tryby przerobiliśmy. Do zobaczyska w następnym filmiku. Yo!